Xiaomi Smart Band dziewięć ma ekran AMOLED o jasności tysiąc dwieście nitów. Inteligentny czujnik dostosowuje jasność do natężenia światła, zapewniając optymalną widoczność. Profesjonalne czujniki i inteligentne algorytmy zapewniają do dwudziestu jeden dni pracy w trybie standardowym. To aż trzy tygodnie, podczas których nie musisz pamiętać o ładowaniu opaski. Smartband monitoruje Twoje samopoczucie. Całodobowy monitoring tętna automatycznie poinformuje Cię o wszystkich odstępstwach od normy. Otrzymasz również alert wibracyjny w przypadku zbyt niskiej saturacji krwi. Zadbaj o zdrowy sen. Zaawansowane czujniki dokładnie monitorują jego jakość i proponują spersonalizowane wskazówki, które pomagają ją poprawić. Opaska sprawdzi się zarówno na siłowni, jak i podczas jazdy na rowerze. Masz ponad sto pięćdziesiąt trybów treningowych do wyboru. Niezależnie od wybranej dyscypliny, zaawansowane algorytmy motywują Cię do treningu, analizując takie wskaźniki jak maksymalne zużycie tlenu, czas regeneracji i obciążenie. Smartband jest kompaktowy i lekki. Idealnie leży na nadgarstku, nie przeszkadzając w codziennych aktywnościach. Dzięki klasie wodoodporności pięć A T M możesz korzystać z opaski podczas rekreacyjnych wizyt na basenie. Xiaomi Smart Band dziewięć ma ekran AMOLED o jasności tysiąc dwieście nitów. Działa do dwudziestu jeden dni w trybie standardowym. Zaawansowane czujniki monitorują Twoje zdrowie i jakość snu. Dowiedz się więcej na stronie euro kropka com kropka p l.